Poranek to taki moment w ciągu dnia, w którym to planujesz, w którym nabierasz sił. Poranek z czasem seniora ma na celu pobudzić, zmotywować i zainspirować Cię do działania. Ja nazywam się Małgorzata Kospin i będę Ci towarzyszyć w każdym z tych poranków. Zatem zachęcam do oglądania. Już teraz proszę Cię także o subskrypcję, o wciśnięcie na dzwoneczek, a będziesz na bieżąco z tym wszystkim, co dzieje się na moim kanale. Zaczynamy! Witam Was bardzo serdecznie, ja nazywam się Małgorzata Kospin i jeżeli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to oczywiście zachęcam już teraz, wykonajcie ten prosty krok do tego, żeby widywać się ze mną codziennie. Dzisiaj chciałabym się z Wami podzielić pewnym zdaniem, które kiedyś usłyszałam, ale naprawdę nie mam pojęcia, kto je powiedział, więc przepraszam za to, że nie podam Wam informacji na ten temat, na temat źródła, z którego czerpię właśnie to zdanie. Natomiast chciałabym, żebyśmy się dzisiaj nad nim zatrzymali, chwilę o nim pomyśleli, zastanowili się nad tym zdaniem. A zdanie brzmi następująco. Przyjaciele powinni być jak książki. Nieliczni, ale własnoręcznie wybrani. Nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię czytać książki. I rzeczywiście tak jest, że nie lubię, jak ktoś mi kupuje książkę, chyba że ja mu powiem, jaką książkę chcę, no to wtedy jestem zadowolona. Natomiast tak naprawdę trudno jest komuś już w ogóle obcemu trafić w moje gusta literackie. Tak sobie pomyślałam, że jest odrobina prawdy w tym powiedzeniu, że przyjaciele powinni być jak książki, nieliczni, ale własnoręcznie wybrani. Przyjaciół, takich prawdziwych przyjaciół, rzeczywiście nie mamy wielu. Rzeczywiście nie ma ich w naszym życiu bardzo, bardzo wielu. Tacy prawdziwi przyjaciele to takie skarby, takie nieliczne skarby, na które możemy naprawdę zawsze liczyć. Nie raz i nie dwa spotkałam osoby, które nie miały takiej możliwości spotkania takiego skarbu w swoim życiu. Ja muszę powiedzieć, że bardzo, bardzo długo szukałam Myślę, że udało mi się znaleźć kilka takich osób, które mogę nazwać moimi przyjaciółmi, do których mogę zawsze zadzwonić i wiem, że będę wysłuchana i wiem, że będę i otrzymam od nich wsparcie. Natomiast właśnie ta selekcja, można powiedzieć, odbywała się trochę w taki sposób jak te książki. Kiedy ja kupuję książkę, to ja muszę się jej trochę przypatrzyć. Nie chodzi, jedno to jest okładka, ale dużo ważniejsza jest treść, to w jaki sposób ona jest napisana, jakim językiem jest napisana, czy ona będzie, czy dobrze mi się lekko będzie czytać daną książkę, czy to będzie jakaś taki trud i znój i będzie powodowała we mnie po kilku stronach już niechęć, bo takie książki też zdarza mi się kupować, mimo tego, że czytam recenzje, mimo tego, że sprawdzam, jakie to są książki, to zdarza mi się właśnie takie książki również czytać, czy też nie kończyć ich z racji na to, że właśnie język jest niedobrany do mojego stylu, jakby, który lubię. I właśnie w taki sam sposób staram się dobierać swoich przyjaciół. Ja ich oglądam, patrzę, zastanawiam się, myślę, podpatruję. Przyjaciel to nie jest osoba, którą spotykam po raz pierwszy i już wiem, że oj, to będzie na pewno mój przyjaciel. Nie miałam tak nigdy w życiu, może wy macie inne doświadczenie. Natomiast ja właśnie w ten sposób, jak selekcjonuję książki, w taki sposób selekcjonuję osoby, z którymi chcę mieć kontakt. Co więcej, książki, które zostawiam, bo większość książek po prostu sprzedaję. Jeżeli przeczytam książkę, to sprzedaję ją dalej, czy też ją oddaję gdzieś, czy to do biblioteki, czy to do innych placówek, po prostu je wysyłam, bo wydaje mi się, że nie ma potrzeby, żebym wszystkie książki trzymała u siebie w domu. I właśnie tak jest. Zastanawiając się nad tym, jakie książki są na moich półkach, no to naprawdę są to książki, do których wracam, a bardzo rzadko wracam do książek. Ja bardzo rzadko w ogóle wracam do filmów. Także książki, no to już w ogóle to musi być tam coś, żebym ja do książki po raz kolejny sięgnęła. Czyli muszą być wyjątkowe te książki. Tych książek jest naprawdę niewiele, z racji na to, że nie mam potrzeby trzymania 1000 książek w swoim domu, w swoim mieszkaniu. Zatem nie trzymam ich właśnie w takich ilościach.
Te książki, które mam u siebie, to są książki wartościowe, cenne, mówiące, przypominające mi coś i właśnie tak dobrane, jak ja tego potrzebuję. Są to różne książki, przeróżne, o przeróżnej tematyce, ale to są książki dobrane niemalże do moich potrzeb. Dokładnie tak samo jest z przyjaciółmi. Przyjaciel, osoba bliska to jest właśnie taka w cudzysłowie książka dobrana do moich potrzeb. Nie każdy mój przyjaciel będzie Twoim przyjacielem. Nie każdy mój przyjaciel będzie Twoim znajomym. Nie każdy mój przyjaciel będzie osobą, którą Ty będziesz lubił. Ale chodzi o to, że to jest mój przyjaciel. To jest osoba, którą ja wyselekcjonowałam, która jest ważna dla mnie. Zastanówmy się dzisiaj, czy po pierwsze mamy osoby bliskie, takich przyjaciół, czy zrobiliśmy selekcję tych przyjaciół w trakcie życia. Myślę, że życie jest tak nieprzewidywalne, że ono samo trochę przeprowadza selekcję osób, z którymi mamy kontakt, osób, z którymi kontaktu już nie mamy. Zachęcam Cię dziś, zastanów się nad tym sformułowaniem, ja je przeczytam raz jeszcze. Przyjaciele powinni być jak książki, nieliczni, ale własnoręcznie wybrani, własnoręcznie wyselekcjonowani. Życzę Ci tego, żebyś własnoręcznie umiał wyselekcjonować, umiał wyszukać te właściwe osoby, tych Twoich przyjaciół, takich od serca. Życzę Ci tego, żebyś miał przyjaciół, chociaż jednego, takiego jednego, najważniejszego, Twojego jedynego przyjaciela od serca. Tego Ci życzę. Pozdrawiam bardzo serdecznie. Małgorzata Kospin.